Wy razem macie mniej lat niż ja solo. I to mnie wkurwia, prawdę mówiąc, na początek rozmowy. Chcecie coś powiedzieć?
A ile masz teraz lat?
Słucham?
A ile masz teraz lat?
Teraz?
No?
Teraz to mogę mieć trzydzieści sześć i sześć.
Ja myślałam, że osiemnaście dalej, kurde. No naprawdę.
Naprawdę? E...
Ale sześćdziesiąt już przekroczyłeś, czy nie? W sensie szczerze pytam, no. <laughs>
Kacper, ja już jestem w takim wieku, że nie, nie dzielę kolana na lewe, prawe, tylko na to, które mnie boli, to drugie. No.
Okej.
Dacie, dacie wiarę, Kacper, do ciebie. Dasz wiarę, że wszystko co najlepsze w życiu zaczyna się po sześćdziesiątce?
sześćdziesiątka to tutaj akurat e, ciekawy temat. <laughs> Więc e, mój tata mówi, że po pięćdziesiątce wszystko się
Tata, ro, rozumiem, tata pije.
zaczyna. Tak, za, najlepiej po drugiej właśnie mówi.
<laughs> Nie, nie, ża- ża- żartuję. E, e, to w ogóle nie ma być, w ogóle nie wiek. Nie wiek ma być przedmiotem e, naszej rozmowy, tylko strasznie się cieszę, bo to jest pierwsze takie wasze medialne wyjście, prawda?
W sumie takie...
Wspólne tak.
Tak.
Chciałem powiedzieć, że cudownie jest patrzeć, cudownie jest oglądać, cudownie jest doświadczać i domyślać się takiej fajnej relacji, dlatego że boicie się czy nie boicie, Leosia, czy miłość powinna być chroniona, czy miłość powinna unikać hałasu, szumu mediów? Jak to jest z wami? Nie boisz się, że, że coś się, coś to zepsuje?
Myśl... Kurde, myślę, że my byśmy nie uniknęli tego akurat, bo jesteśmy chyba na tyle rozpoznawalnymi postaciami po prostu w polskim internecie, że nawet jak przez pierwsze miesiące naszego związku to jakoś ukrywaliśmy, to i tak latały jakieś fotki, jak trzymamy się za ręce, czy gdzieś tam przytulamy i tak dalej.
O Jezu, z wieloma osobami trzymamy się za ręce.
Więc no, wiadomo, ale my akurat nie.
No my nie.
<laughs> My
Nie wiemy jak ty,
To były wasze ręce.
akurat...
Kuba.
To były wasze ręce.
<laughs> To były nasze ręce i no kurde, myślę, że ciężko by było tego uniknąć, więc już lepiej było chyba nie, nie ukrywać.
Tak. A szczerze ja też myślę, że my jakoś za dużo też nie pokazujemy tego, jak to wygląda u nas prywatnie, a
Mhm.
Znaczy myślę, że nie, nie bazujemy jakby y, kontentu naszego i naszej
naszej działalności, tak.
Okej.
działalności tylko wokół tego, chociaż ciężko jest...
Ale jesteście gotowi na szczerą rozmowę?
Mhm.
Bo wydaje mi się, że oboje żyjecie z tego, że jesteście szczerzy i szczerości od was także publiczność i ja oczekuję.
Mhm.
Kto jest z kim dla pieniędzy?
Ja z Kasprem.
Okej, to mamy odhaczone.
To już mamy...
Ja myślę, że ja z Sarą, ja <laughs> myślę, że ja z Sarą.
<laughs>
Nie, ale kto zarabia lepszy hajs z was?
Kurde, ciężko powiedzieć, bo...
Dobra, inaczej zadam to pytanie. Kacper, jak to jest być z kobietą, która zarabia więcej?
Yeah.
Nieprawda, nieprawda.
Nieprawda!